No i jesteśmy już na ostatniej prostej przed wejściem do miasta w sumie, do miasteczka. Chociaż już jesteśmy w Basku Vodu, ale zaraz będziemy już tak naprawdę w miasteczku.
Basku wody.
No i musimy odwiedzić nasz stały punkt. Zawsze tutaj dzieciaki chcą się zatrzymać, przynajmniej na chwilę. Tyrolka, proszę Państwa, mała rzecz cieszy.
Czekacie na mnie, nie możecie sami, po prostu podejdźcie i jedźcie. Cyk.
Bieguniem. Ostatnio taki ubaw mieli, jak byliśmy nad jeziorem w Borsku. Tam też była tyrolka. Ale wydawało mi się, że na tej jeździ się nawet lepiej, muszę Wam powiedzieć. Tam w ogóle zrobili jeszcze jakąś zjeżdżalnię. Nie było jej wcześniej. O tam.
O, podziękujcie kolego. Podziękujcie.
Dziękuję. Matylda!
Podziękuj. Dobra. Cyk. Ogień.
No dawaj, bo następni czekają.
Klara, jedziesz? Chodź. Chodź. No chcesz czy nie? Trzymasz się? Gotowa? To się trzymaj mocno.
Uhu!
Dajesz, Tyrolka, dajesz! Nie, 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 Klara, trzymaj się.
A ty, Władzio?
A mogę ja? Władek, chodź jedzie.
Czego?
Chodź, jechałeś w zeszłym roku. A ze mną pojedziesz? Chodź. Chodź. Oddaj mamie to.
Daj butelkę.
Oddaj mamie to. Dobra.
Jezu, łażę po tych krzaczorach.
Dobra, będzie wolno. Jedź, Matylda. Oczywiście. Gotowa? Co? Tak, ale teraz Władek jest w kolejce, Klara.
Ło. Piękny odrzut.
Dawaj, Matyśka, dawaj. Uuu, pa. Dobrze. Uwaga, trzeci zawodnik. Pan Władysław.
Zaczyna mu się chyba podobać.
Polska Centralna. Zapraszamy. Władek.
<laughs>
No pakuj się, baby. Dawaj.
Skakuj!
No, wskakuj na to. Dobra, dawaj. Cyk. I trzymaj się. Tu, nogami się trzymaj.
I nie puszczaj się!
Tylko nic mu nie róbcie. No dobra. Ogień, Władek!
Trzymaj się! Uuu. Chyba trochę spękał chłopak.
Która teraz? Ale byłeś dzielny, Władek!
Uwaga! No ale ryczał na początku, teraz już jest lepiej. Uwaga!
Właśnie dlatego staram się go dopingować.
Poczekajcie, bo Władek by chciał jeszcze raz, bo tamten miał niezaliczony. Dawaj, Władek!
Nie, on już się najeździł.
Dobra. Ty, ogień.
Dobra, musicie się streszczać, bo tu się zaraz kolejka zrobi.
No czekam, aż się któraś zaraz wywali i się obedrze.
Wywali na tym żwirze, tak.
I ją później przypali na tym śniegu.
Dobra, ale kończymy, bo tu już dziewczynka chce jeszcze pozjeżdżać, czy tam pojeździć, a my idziemy dalej.
No.
To by było na tyle. Zostawiłeś na podłodze, na ziemi tu stoi, weź sobie.
Czyli moja kolejka już stracona.
No, jedziemy. Przekaż dziewczynce i spadamy dalej.
Czekaj dziewczynce.
A my idziemy dalej przed siebie. Do Baszku Wodu.
No, poruszaj sobie, to działa.